Siemanko, ja jestem wilczek15 i dzisiaj nagrywam odcinek o nazwie... To będzie szósty odcinek i to jest nazwa w kopalni. Potem jak wrócę z kopalni... O, właśnie, zapomniałem, żeby zacząć w domu. To potem zrobię cięcie pod koniec. O, o. No to się teraz zawiodłem. Myślałem, że tutaj coś więcej będzie. No to szukamy innej kopalni, to wiecie co? To tutaj będzie na chwilę cięcie. Ja wrócę do domu i pokażę wam, co zrobiłem, potem cięcie i znajdziemy się przy jakiejś kopalni, ok? No to jestem z powrotem i tutaj macie tak.
Okej.
Tutaj chyba nic się nie zmieniło, chyba tylko pochodnie były dodane. Na te drzewa nie patrzcie, bo to po prostu są drzewa, które wydobywam. Więc tak, w domu po kolei. Tutaj chyba nic, tutaj chyba wszystko widzieliście. Górę wam chyba pokazywałem, o ile się nie mylę, już nawet nie pamiętam. No ale no to jak nie pokazywałem, to teraz widzicie. Czego jeszcze wam nie pokazywałem? Tak. Tutaj jeszcze to nie jest dokończone, ale to wygląda tak o. Ten dom jest zrobiony z poprzedniego save'u mojego i... Raczej takie same ja robił się w każdym domu. Tak samo pewnie zrobił sobie... Tak samo miałem w poprzednim moim save'ie, ten save'ie na multiplayerze. Też z Wieropem wtedy grałem, po prostu jak graliśmy sami, nie nagrywaliśmy, właśnie takie zrobiliśmy. Dobrze, to chyba wszystko, co tutaj zrobiłem. Nic chyba więcej tutaj nie zrobiłem i teraz tak. Zbiorę sobie to. To ja teraz już ten i zrobię teraz cięcie i spotkamy się już przy kopalni, ok?
Dobra, jestem z powrotem i
I mam nadzieję, że w tej kopalni znajdziemy trochę więcej rzeczy. No to tak, wchodzimy. Jeszcze tylko rozświetlimy i tak, wydobędziemy to. Za jakiś czas może będzie jakieś cięcie, albo zrobię to w przyspieszeniu, jeszcze nie wiem. Nie, no pewnie cięcie będzie, bo to inaczej nie może być. W tej kopalni mogę spędzić nawet 3 odcinki, więc to będą dobre 3 odcinki. Dobra, wydobywamy to, to. Wiecie co? Myślę, że na czas wydobywania albo nie, bo to za dużo cięć by było. Ale co jakiś czas na pewno będzie cięcie. To na przykład... Wow, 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 wow. Dobra, nie żyję. Okej. No, patrzcie, no znowu. O, jak ja nie lubię tych oczu pająka, patrzcie, jak to fajnie wygląda. A dobra, nieważne. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. Dzisiaj na celu nie mam wydobycia jakichś diamentów czy czegoś tam. O, zabiłem go. O! Ale dobry ten pająk, nie? W dzisiejszym odcinku nie mam... W dzisiejszym odcinku na moim celu jest węgiel, a przede wszystkim żelazo.
Ale wziąłem sobie wreszcie dwa żelazne kilofy, bo mogą się przydać. Nie wiadomo, co nas tutaj spotka. Dobra, to odcinku zostało jeszcze jakieś 9 minut. Kończymy o 28 albo 27. Nie wiem, czy będzie was ciekawy taki odcinek, jak ja tak sobie chodzę po takiej kopalni. Ja niezbyt lubię chodzić po kopalni, bo zawsze mi coś za pleców wyskoczy. Ja się często denerwuję, jak ginę. I... Wow, wbijamy. This is zombie. Head, head. Chła, z wyskoku. To się mógł nie zadzierać. 32 kijki. Robimy dużo pochodni. O, elegancko. Nie wiem, idziemy tutaj? O, patrzcie, i złoto. Szczęście debila, nie? Oczywiście to nie moje szczęście. Nie, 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 nie myślcie sobie. A może chcecie jakiś kawał? O, Ło! Nie, wracam. Albo to złoto. Albo nie, dobra, wracamy do złota. Zaraz sobie po prostu przyjdziemy. No. Dobra, weźmiemy to złoto i tam idziemy. Ua. O, chyba mało kilofów sobie wziąłem. O, wziąłem wszystkie te, co mi zostały. I zrobiłem sobie parę żelaznych. Czyli parę, czyli dwa. Dobra. Nie. Dobra. Z żelazem. I tak, wziąłem sobie wiaderko nie bez powodu. Miałem nadzieję, że spotkam chociaż jedną lawę. Nie, nie po to wziąłem wiaderko. Wziąłem wiaderko, bo woda. O. Żeby usunąć lawę. Oj, czy wy to widzicie, co ja? To już niedługo możemy się spodziewać odcinka, w którym będziemy w piekle. I tutaj na chwilkę zrobimy zaraz cięcie, bo wilczek będzie wydobywał sobie dosłownie kilofem z diamentu ten oto obsydian. Dobra.
Ale jestem szczęśliwy. Juhu! Tak, szczęśliwy. Ile to jest tych diamentów? Są 3, już się wystraszyłem. Dobra, musi być więcej. Jest, są 4. Jeszcze pewnie tu gdzieś jest. Mi się z daleka wydawało, że ja widzę więcej. Dobra, i teraz robimy cięcie i spotkamy się, jak już będę miał wydobyte pewną ilość obsydianu. Dobra, już jestem z powrotem, wydobyłem trochę obsydianu, czyli 14 i postanowiłem, że ruszę dalej. Jeszcze nawet nie wiem zbytnio, czy nam się opyla iść? Nie, nie opyla się. To więc tutaj może? Nie, też nie. Ale i tak się cieszę, że już... Oj, złoto, widzicie, jakie szczęście. Odcinek się zakończy jakoś tak, bez takiego specjalnego morału. Po prostu bez powrotu żadnego ani do domu. Nawet nie będziecie wiedzieli, czy tutaj zginę, czy nie. A powód jest prosty, bo nie mam czasu. Może będę wykupywał premium właśnie. Premium konto YouTube, ale to nie wiem. Ale no, postanowiłem, że nie będziemy spędzać tej kilku dni w tym, bo to głupie jest i... O, ale on zginął. I postanowiłem, że po prostu po tym odcinku coś jeszcze sobie przecież będzie można zrobić później, a tak tylko byśmy wiele odcinków stracili. Wiele fajnych odcinków. O. Na pewno coś zrobimy z redstone, jakiś mechanizm. Coś, co mi będzie pomagało. Pewnie ja mam taki plan na automatyczną kopalnię kamienia, że sam się kamień robi i w wielu miejscach i się przysuwa do mnie. Fajnie nawet zrobione, już to kiedyś robiłem a to dawno, na moim własnym świecie. No i się fajnie mi udało i bardzo, bardzo ułatwiło mi to sprawę ogólnie. Dobra, teraz nie wiem zbytnio, czy tutaj coś jeszcze jest. Dobra, wejdziemy na górę. O, diamentowego używam. Ło, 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 3 klipery, no bez przesady. Jest, nawzajem się powysadzało na szczęście. Jest, Last Glassweed. Nie, nie diamentowy. Miałem lekkie szczęście. Dobra, to już nie ma nic. Dobra, i złoto. Okej. I żelazo. Nie no, kamienny. Woda są kapie. Czyli nie, bo się wyleje.
Miałem trochę węgla wydobyć, a to węgiel kiedy indziej się wydobędzie. Jak już jesteśmy tak nisko pod ziemią, że już można diament spotkać, to już postaram się bardziej te lepsze surowce wydobywać. A takie rzeczy jak diament, to sobie sam wydobędę kiedyś. O nie, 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 ja tam nie chcę płynąć. Wow. On chyba nawet o mnie nie wie. A tak! Wow. Ale jestem sajanem. Wow. Kurczę, po co ja to używam? Zaraz diamentowego nie będę miał. Czemu bym tak używał? Dobra, zbierzemy. Dużo redstone'a będziemy mieć, to już z taką ilością już bez problemu mechanizm zrobimy. No i jest dobrze. A tam gdzie sobie szkielet. I pedał nie może we mnie trafić. Ło! Już tak blisko? Ile mam życia? Dobra. Tam jest creeper. I jest niebezpiecznie. Niech się szybko mi regeneruje. Czas sobie to tutaj powydobywam. Tak myślę o zamurowaniu się tutaj. I co jest stąd? Ba, zginę. I co jest stąd? I co by stąd? I co by stąd? Dobra, jest naprawdę niebezpiecznie. O krok od śmierci. O, to będzie nazwa. Tu. Albo będzie wyjście do kopalni, albo o krok od śmierci. Prędzej to drugie. Wcześniej 3 klipery, tutaj nagle teraz kliper chciał mnie zabić. Dużo tych potworów. Nie! O kurczę, jeszcze szkielet. Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzieliście? Fuck! King! I to będzie koniec odcinka. Komentujcie i subskrybujcie. Nagrywał dla was wilczek15. Na razie.